Fojer kultury, turniej piłkarski dla dzieci, finał Mistrzostw Mysłowic w siatkówce plażowej, poranek na Górce Słupeckiej, Mysłowice Live Session. To wydarzenia, które odbędą się w Mysłowicach w nadchodzący weekend. Jest to program Nie Przegap. Emilia Warchoł, witam serdecznie. W piątek, ósmego sierpnia Mysłowice znajdą się na trasie jednego z najważniejszych wydarzeń sportowych w Polsce, osiemdziesiątej drugiej edycji Tour de Pologne. Na ulicy Kosztowskiej w pobliżu szkoły podstawowej numer szesnaście zlokalizowana zostanie tak zwana premia lotna. Bądźcie tam i kibicujcie razem z nami. Także w piątek w godzinach osiemnasta dwudziesta warto zajrzeć do roztańczonego Parku Zamkowego. Na parkiecie zabawę rozkręci D J Slim hitami z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych oraz innymi ponadczasowymi przebojami. Wstęp wolny. W piątek o godzinie osiemnastej w Moku na Brzezince odbędą się wyjątkowe warsztaty lalkowo-teatralne prowadzone przez O-Teatr. To niezwykła okazja, by zanurzyć się w świetle teatru, animacji i twórczej zabawy. Uczestnicy poznają tajniki pracy z lalką teatralną, pobudzą wyobraźnię i stworzą własne małe widowisko. Fojer kultury zaprasza tego samego dnia o godzinie dwudziestej, również w Moku na Brzezince, na kolejne wydarzenie z cyklu Letnie wieczory z jogą. To chwila relaksu, harmonii i oddechu na zakończenie dnia. Zabierz ze sobą matę, wygodny strój i dobry nastrój. W sobotę dziewiątego sierpnia od godziny dziewiątej na stadionie Górnik zero dziewięć odbędzie się turniej piłkarski dla dzieci. Mali piłkarze zmierzą się w emocjonujących meczach pełne bramek i uśmiechów. To doskonała okazja, by wspierać młode talenty i poczuć prawdziwą sportową atmosferę. Także w sobotę od dziewiątej do czternastej na boiskach do siatkówki plażowej w Parku Słupna rozegrany zostanie finał Mistrzostw Mysłowic w siatkówce plażowej. Zobacz rywalizację najlepszych par w emocjonujących meczach na najwyższym poziomie. Sobotni wieczór o godzinie dwudziestej na Mysłowickiej Promenadzie odbędzie się wyjątkowy koncert z cyklu Nowe Stare Miasto. Czeka Was wieczór pełen muzycznych emocji w plenerowej, wakacyjnej atmosferze. Wstęp wolny. W najbliższą niedzielę o godzinie dziesiątej zapraszamy na kolejny poranek na Górce Słupeckiej. To idealna okazja, by rozpocząć dzień na świeżym powietrzu, wśród zieleni, w spokojnej atmosferze i świetnym towarzystwie.
dziewiątego i dziesiątego sierpnia od godziny czternastej na rynku w Mysłowicach odbędzie się familijny rynek, podczas którego czeka moc atrakcji, dmuchańce, poczęstunek, kreatywne animacje i widowiskowe pokazy czarów. Wstęp wolny. A o godzinie osiemnastej w niedzielę na mysłowickim rynku wyjątkowe muzyczne spotkanie z cyklu Mysłowice Live Session. Na scenie pojawi się Sheila Dog, alternatywny duet, który zabierze Was w pełną emocji i dźwięków podróż. Przyjdź i poczuj, jak muzyka ożywia miasto. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia.